Trzeba przemyśleć moment wejścia do wody, miejsce wejścia do wody.
Wakacje tuż, tuż. Jak powinniśmy zareagować, kiedy widzimy, że dana osoba może tonie?
Tutaj nie tylko jest okres wakacyjny w zanadrzu, ale już mamy pierwsze ciepłe weekendy i pierwsze niestety nieszczęścia. No, reakcja osób postronnych jest dla nas, ratowników, niezwykle ważna. Przede wszystkim oczekujemy od tych osób wszczęcie alarmu, powiadomienie służb, no a jeżeli są zdeterminowani działać, to prośba, żeby determinowali za pośrednictwem sprzętu, czyli rzucając jakiś sprzęt, linę, piłkę, butelkę chociażby pływającą PET, żeby interweniowali za pomocą sprzętu, jak motorówka, jak kajak, jak rowerek wodny, czy nawet materac. To daje bezpieczeństwo osobie, która jest ratownikiem, no i nie powoduje, że to żniwo będzie tylko podwojone w czasie tonięcia.
Proszę mi powiedzieć, pod jaki numer dzwonić i czy najpierw dzwonić, alarmować, czy właśnie podjąć ratunek?
Zazwyczaj możemy zrobić to równolegle. Do osoby obok prosimy dzwoń, a ja spróbuję go wyciągnąć, podać mu wiosło, podać mu kij. Nic się nie dzieje, jeżeli alarm zostanie odwołany. Zazwyczaj służby, czy często służby i tak przyjadą sprawdzić. Natomiast niewątpliwie jest to stan zagrożenia życia, osoba, która tonie, i wymaga to interwencji służb, stąd nie będzie to wezwanie pomocy nieuzasadnione.
Są też kąpieliska niestrzeżone. Czego się tutaj przestrzegać?
Realizujemy w tej chwili w WOPR-ze w całej Polsce akcję Boja. Jest to wspaniała recepta, wspaniały pomysł na to, żeby w jakiś sposób ograniczyć utonięcia wśród tych osób, które rzeczywiście lubią pływać, no a nie mają możliwości zabezpieczenia się. Dla osób, które kochają spokój, ciszę, chcą wypoczywać tam, gdzie no, nie ma zgiełku innych plażujących. Nie buduje się tam kąpielisk, ale można to takie kąpielisko wziąć poniekąd ze sobą. Ta boja daje możliwość odpoczynku, kiedy ją podciągniemy i na niej będziemy pływać, poradzenia sobie ze skurczem. Również jest, i to jest niezwykle istotne, oznakowaniem pływającego, żeby nie napłynęła go motorówka.
Patrząc na skalę utonięć, jak to wygląda statystycznie?
No jest ona wielką tragedią i traumą Tych, którzy pozostają żywi. Scenariusz utonięć jest taki, że najczęściej są to całe rodziny, które przychodzą wypoczywać nad wodą. Wielkim żalem jest to, że najczęściej toną osoby młode i zdrowe, bo takie właśnie przychodzą popływać.
A dlaczego się tak dzieje właśnie, że te młode, zdrowe, a jednak utoną?
Środowisko wodne generuje pewne zagrożenia, do których trzeba być przygotowanym wcześniej. Najwięcej ofiar mamy wśród osób, które spontanicznie wchodzą do wody. Wchodzą w sposób zupełnie nieprzygotowany, nie mają wspomnianej boi, wskakują do wody, nie zamierzały być może pływać, a tylko plażować. No i zachęcone temperaturą, no niestety często też alkoholem, wchodzą do wody i wtedy ten proces niestety kończy ich życie.
Jakie są podstawowe zasady bezpieczeństwa nad wodą?
Niewątpliwie rozsądek. Jest tutaj dużo zmiennych. Warunki są bardzo różne, każde, zarówno środowiskowe, jak i czas, kiedy wchodzimy do wody. W związku z tym rzeczywiście trzeba przemyśleć moment wejścia do wody, miejsce wejścia do wody. Oczywiście nie zanurzamy się wskakując od razu ze względu na ewentualny szok termiczny, ale też ze względu na nieznane dno. Jeżeli pływamy, to asekurujemy się bojką. Tak jak ratownicy mają bojki SP, tak w sprzedaży są takie boje dmuchane, boje plastikowe, tam można dokumenty schować. No jest to jak gdyby taki asystent pływaka. Ponadto osoby słabo pływające bezwzględnie powinny korzystać z kąpielisk strzeżonych. Pamiętajmy, że proces tonięcia to raptem 5 do 15 sekund w pierwszym etapie. Nie jest to czas, w którym może zareagować jakakolwiek najlepiej wyszkolona służba, jeżeli nie ma nas na miejscu. Stąd kąpieliska strzeżone dają praktycznie gwarancję nieutonięcia.
Dziękuję.